Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w moim pierwszym filmiku na YouTube. Jestem na moim nowym kanale i w ogóle, bo nagrywałem na moim starym, ale to ja raczej nie wychodzi. No i w ogóle tak trochę głupio i w ogóle wszystko. Także tutaj postanowiłem nakręcić właśnie tak nowy właśnie kanał. Nie wiem, czy ktoś będzie mnie oglądał, czy coś, nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie. Tu mam właśnie tło z gazetki, nie znalazłem innego tła właśnie. Ze Sniper Elite 3 Afryka. No i ja właśnie w pierwszym właśnie tym odcinku będę chciał nagrać swoją kolekcję gier na PlayStation 3 i tam będzie części, podzielone na części właśnie. Będzie pierwsza część, czyli na PlayStation 3 i pokażę wam później na PC-ta. Na PC-ta, na komputer mam troszkę więcej, także to może trochę zająć, ale postaram się szybko nakręcić ten filmik i w ogóle. No i myślę, że to fajnie wyjdzie. No, ale dopiero na ta druga część, czyli na komputer, pojawi się dopiero no, gdzieś tak za 2 tygodnie, bo dokupię jedną grę i nie chcę tak w ogóle tam tak podzielać to wszystko na części i w ogóle i tak dalej. Także nieważne, to sobie wezmę to tło całe, to takie prowizoryczne i sobie oddalimy. Tak, wiem, że tu może mój stojak od kamery, no ale dobra. Tak, moja pierwsza gra, którą tutaj mam w rękach, to jest Need for Speed Hot Pursuit. Wiem, że może być nie widać, bo... O, będę tutaj trzymał, będzie lepiej widać. Bo no, nagrywam to wieczorem i po prostu może się trochę coś odbijać. I w ogóle to skierowałem moją lampkę, no nieważne. Skierowałem moją lampkę tutaj, no ale... No, o, tak będzie widać fajnie. Także tak, to jest Need for Speed Hot Pursuit. Bardzo lubię tą część, bardzo fajna gra. No i no, polecam w ogóle. Kolejna gra to jest FIFA 12. Mam tylko FIFA 12, nie mam innej części. Nie jestem fanem FIFA. No i ten, no i w ogóle, no. Kolejna gra to jest Arm of Two. Wiem, pudełko jest trochę zniszczone, no ale to może nieważne. No, także to jest Arm of Two. Przyznam, grałem w tą grę, ale nie jestem tak super zachwycony. Tak, to moja naprawdę ulubiona gra. Tomb Raider, ten najnowszy właśnie, który wyszedł. Aktualnie mam wszystkie części Tomb Raider. Tomb Raider, tak to się tam mówi. Bardzo lubię tą grę, historię z Larą w roli głównej, pięknej archeolog i w ogóle bardzo fajnie się, przyjemnie w tą grę gra. Bardzo polecam.
Aha, i mogę powiedzieć, że niektóre gry może będą po niemiecku, czy z tytułami niemieckimi, bo aktualnie mieszkam w Niemczech, więc może być po niemiecku. Tu mam Uncharted 3 Oszustwo Drake'a, jeszcze po polsku to jakieś coś muszę to <laughs> odkleić później. Też jestem fanem Uncharted, to jest coś podobnego do Tomb Raider. Polecam. Naprawdę teraz wychodzi właśnie czwarta część, ale chyba tylko na PlayStation 4 niestety. Tutaj moja też ulubiona gra bardzo, Saints Row the Third, Saints Row trójka, czyli po polsku Święty Rów 3. Mam też czwórkę na PC, to też zobaczycie, ale dopiero gdzieś tak za 2 tygodnie, gdzieś tak, nie powiem wam dokładnie. No i właśnie, też jestem fanem tej gry, tej serii, w ogóle grałem tylko niestety w trójkę i dwójkę. I dwójkę, trójkę i właśnie w czwórkę jeszcze nie grałem, no ale nie wiem, jakoś tak nie miałem czasu. Tu mam właśnie kolejna gra do mojej kolekcji, to jest właśnie Minecraft PlayStation 3 Edition. To jest jedyna część, która została w ogóle wydana w pudełku, bo wszystkie Minecrafty można było sobie pobrać przez internet, albo w ogóle pobrać, albo kupić też, jak kto woli. Ja właśnie kupiłem to za 20 euro. Fajnie się gra. Kolejna gra to jest Alice Madness Returns. To jest taki jakby horror o Alicji w Krainie Czarów. Wiem, pewnie sobie pomyślicie, o, gra w Alicję, dziewczynka. Po prostu ta gra to jest horror. Chociaż dla mnie nie było żadnego... Tak, może słyszeliście jakiś boom, hałas, coś to petardy, to tam nieważne.
Dzisiaj Sylwester.
Możemy pominąć, tak, tu moja kuzynka powiedziała coś, ale nieważne, nie zwracajcie uwagi. Okej, ta gra właśnie też była bardzo fajna. Właśnie tu jest fajnie, że można... No i znowu, nie, nieważne. Dobra, tu właśnie jest, nie wiem, czy będziecie widać, bo jest po ciemku, tutaj jest właśnie An American Madness, to jest właśnie ta część, to jest druga i można właśnie sobie przez internet, jak ma się połączenie z internetem, można pograć sobie w pierwszą część, czyli też bardzo fajnie, to jest taki horror, znaczy to horror jest, ale taki nie jest straszny, ale naprawdę bardzo fajnie, bardzo łatwa gra, ale fajna, polecam. Teraz idzie Tekken 6, znana bijatyka, bardzo polecam, bardzo fajnie się gra, tu trochę zniszczone, ale nieważne. Mogę wam zrobić zbliżenie na tytuł. Może trochę nie widać, a no ale trudno. Tak wygląda właśnie.
Mam nadzieję, że kiedyś będę lepiej nagrywał, może będę miał lepszą kamerkę czy coś, bo ta nie jest za bardzo taka optymalna i taka... No i w ogóle. Tu jest właśnie Resident Evil 6. Gram właśnie aktualnie, nie przeszłem tej gry całej. Właśnie teraz jestem w pierwszej kampanii, chyba czwarty rozdział, ale chyba tak. Gra jest naprawdę świetna. No kurde, no znowu puszczają, no ale mnie to denerwuje. No i ta gra właśnie jest naprawdę fajna. Nie przeszłem ją całej, akurat gra mi naprawdę bardzo polecam. Nie jestem fanem tej serii. Nie grałem w inne części, gram tylko w tą i naprawdę mi się w tą część bardzo fajnie gra. <clears throat> I tutaj mam właśnie Rayman Legends. Znany Rayman, jestem fanem Raymana. Grałem w inne części, ale nie mam. Nie mam w mojej kolekcji. Grałem w inne, ale nie mam tutaj właśnie. Jeszcze nie przeszłem tej części. Jest bardzo fajna. Grałem w Rayman Origins. No i było naprawdę fajnie i postanowiłem kupić Legends i było naprawdę też fajnie. Też mi się fajnie w tą część grało. Kolejna gra to będą właśnie dwie gry na Move, na PlayStation Move, bo mam Sport Champion 2. Kupiłem właśnie w zestawie do Move. Do Move właśnie z kamerką i z tym kontrolerem, nawet jest na obrazku. Tak, także tak to wygląda. Naprawdę fajna gra. Już kiedyś grałem u kuzyna, no ale bardzo chciałem ją mieć, a nie chciało mi się kupować Xboxa, bo ja gram to na Xboxie na Kineccie. No i po prostu za dużo po prostu było z tym roboty, żeby kupić, a ja nie miałem na to tyle forsy, żeby kupić. Także mam tą część na PlayStation 3. Tak, i teraz gra, którą dostałem w ogóle, no w ogóle to jest Dance Star Party. Ja tej gry w ogóle nie chciałem kupować, bo to tak trochę dla dziewczyn i w ogóle, bo ja tą grę dostałem. Znaczy, no nie dostałem. Kupiłem też, bo jak kupowałem Move, właśnie było w zestawie z tą grą. Tak jak kupowałem razem Move, to była ta gra i było coś tam zapłać 5 euro, czy tam 2 euro i dostałem tą grę. No to pomyślałem, no to dobra, no to kupię, nie? I myślałem, że to gra taka trochę głupia i w ogóle tak niefajnie się gra, ale no mi się podoba i no jest fajnie tak na przykład pogibać się z kimś, potańczyć i w ogóle. Naprawdę fajnie. Fajna zabawa. I teraz właśnie mam trzy gry z Platinum Collection. Tu jest właśnie Gran Turismo 5 Prologue. To jest demo niestety, dostałem od sąsiada, chyba tak. Ale to w Polsce jeszcze i to naprawdę było dawno temu. Lubię Gran Turismo, grałem nieraz w tą, no w tą demo, te prolog, no ale tak, żebym wydał pieniądze i kupił, to nie jestem fanem aż tak, żeby kupić to i no.
Kolejna gra to, jak mówiłem, lubię Tomb Raider, to tu jest właśnie Tomb Raider Underworld. Underworld, tak. Tą grę bardzo lubię. Chociaż już tak mniej gram, bo kupiłem właśnie sobie niedawno w Tomb Raider Ultimate Edition, czyli wszystkie części Tomb Raider i grałem właśnie na komputerze. Tak, to Ultimate Edition mam na PC-cie. Kupiłem, też będziecie widzieć z mojej kolekcji za 2 tygodnie. Jak ktoś będzie chciał obejrzeć, nie wiem. Także tak to wygląda. Tak o. I tutaj mam właśnie Little Big Planet 2. Tą grę to dostałem, znaczy nie dostałem, tylko jak... Znaczy mój brat w ogóle dał mi PlayStation. I ta gra była w zestawie. Jak kupił PlayStation, to ta gra była już. Nie? I dlatego, no ja nie kupiłbym jej, taka sobie, ale fajna, lubię platformówki i w ogóle gra na, no przyjemnie się gra, nie przeszłem całej, bo nie jestem fanem tego całego. No ale była nawet, no fajnie się nawet grało, czyli ta gra była w zestawie właśnie z PlayStation. Piszę nawet na Move. Nie testowałem jeszcze, coś mi nie działa, czy coś, nie wiem. Tu mam właśnie kolejny Uncharted. Uncharted Drake's Fortune, czyli pierwszą część Uncharted, jak pamiętacie, trzecia była, Oszustwo Drake'a. Przed chwilą właśnie niedawno była. O kurde, już nagrywam 10 minut. Nie wiem, czy ktoś będzie chciał to obejrzeć, no ale okej. Także tak to było. Ta gra. Pierwsza część. Oczywiście znowu strzelają. Nie wiem, czy wy to słyszycie, ja to słyszę i naprawdę jest głośno. Tak, żeby to nie przeszkadzało mojemu kręceniu filmików. Filmu. Tutaj mam Call of Duty Modern Warfare 2. Nie jestem fanem Call of Duty, znaczy bardziej lubię Call of Duty niż Battlefield. Battlefield? Chyba tak to się mówi, chyba tak. Tą grę przeszłem, lubię w nią grać, naprawdę. Naprawdę się przyjemnie nieraz gra, chociaż takie nerwy zeżarły mi w tej grze, że naprawdę. Tutaj mam Colin McRae Dirt, jak to się tam mówi, Dirt czy Dirt, chyba Dirt. Jedynka, mam też na PC-cie. Właśnie jak brat mi dawał playa, to już ta gra była. Nie kupiłem jej sobie. Oj, moja kamerka. I tak właśnie ta gra była dość fajna. No ale, że już w tę grę nie gram, bo mam Dirt 2, Colin McRae Dirt 2. O, ta gra jest normalnie świetna. Tylko jak gram już teraz właśnie w Need for Speed, to tam w ogóle jak się gałką, wiecie, jak się gałką porusza tym, to po prostu jak tylko lekko się po prostu zaraz zakręt robi. A właśnie tym drugim, właśnie w tym Dirt, to jak tylko raz się poruszy, tak nie wiem, czy wiecie, o co chodzi, no ale jak się tylko lekko tak poruszy gałką analogową od pada, to zaraz szybko skręca. Właśnie w Need for Speed to trzeba tak mocno przekrzywić, żeby skręciło i to jest dość fajne. I teraz jak właśnie wróciłem do Colin McRae Dirt 2, do tej gry, to naprawdę ciężko mi się teraz gra i tak. No, ale to jest fajnie, bo tu się zdobywa levele i w ogóle bardzo mi się podoba właśnie. Ja uwielbiam w grach, co można levele zdobywać. Tu mam Prince of Persia 2008, to jest chyba tak. Gra jest dość łatwa, ale ja jej nie przeszłem całej, wiem, teraz pewnie się śmiejecie, że taką łatwą grę nie przeszłem, bo tam w jednym właśnie w bossie, bo tam pełno bossów jest, tych różnych przeciwników, tam jest głupi błąd, bo jak naciskam kwadrat, czy tam trójkąt, już nie pamiętam, to niby on odpycha nogę tego całego, bo on chce nas nadepnąć, ten wróg, i trzeba naciskać właśnie trójkąt, żeby odepchnąć się. Ale u mnie nie da rady, to nie wiem dlaczego, pewnie błąd płyty czy coś w tym stylu, no ale już próbowałem to rozwiązać w internecie, patrzyłem inne let's playe, no i jakoś nie działa. Tu mam właśnie Metal Gear Solid 4 Guns of the Patriots, chyba tak. W tą grę długo nie grałem, taka sobie przyznam. Znaczy widziałem tą właśnie tą piątkę, co teraz wyszła, no bardzo mi się podobała, ale ta część jakoś tak nie za bardzo mnie zachwyciła i nie jestem fanem tej serii. Już zbliżam się już do końca mojej kolekcji, wiem, może to komuś nudne się wydawać, no ale dobra. Operation Flashpoint Dragon nie wiem, jak to się dokładnie czyta, o to tutaj. Racing, Raising, chyba Raising, chyba tak. No i właśnie, tak właśnie to tak wygląda. To Racing Operation Flashpoint to jest naprawdę fajny symulator strzelaniny. Naprawdę fajna. I tak, i ostatnia gra zaraz będzie i najgłupsza z mojej całej kolekcji, której nienawidzę, którą bym chętnie wywalił gdzieś do kosza, ale tego nie zrobię jakoś, nie wiem dlaczego. Resident, jakie Resident, kurde, <laughs> za dużo gram w Resident. Resistance Fall of Man. Ta gra jest, no, bardzo mi się nie podoba po prostu, jak ją zobaczyłem, jak mój brat właśnie oddawał playa i ta gra tam była, to po prostu ja myślałem, że zwariuję. Myślałem, że fajna gra, no nawet tak z tych screenach, może coś zobaczycie, nie wiem, jak się będzie dużo odbijać światła. Potwór. No, chociaż Resident bardzo mi się podoba. Ta gra jest po prostu ohydna. Ja grałem tylko... Normalnie tak w tą grę się strasznie gra. Normalnie jesteś wyrzucony normalnie w Londynie. Czy się chyba w Londynie, chyba tak, jak nie pamiętam, ale chyba... Jeżeli źle mówię, to poprawcie mnie. W Resistance tą grę naprawdę się strasznie gra, jest się w Londynie. Nagle potwory cię atakują, jakieś bestie, nie wiem, i to jest mega... Po prostu mi się to nie podoba. Jest taka głupia grafika, taka trochę jakby rysunkowa. Taka. Chociaż nie pamiętam dokładnie, bo w tą grę długo grałem, tak nawet pudełko jest rozwalone, tak tej gry nie lubię. Czyli tak, to koniec już mojej kolekcji gier. Myślę, że Wam się spodobał, nie wiem. Jeżeli Wam się spodobał, subskrybujcie, łapki w górę, no i nie wiem, no zobaczymy, co będzie dalej z moimi filmikami, a i druga część właśnie, jak ktoś będzie chciał w ogóle drugą część oglądać mojej kolekcji gier, to będzie właśnie gdzieś tak za 2 tygodnie, bo jeszcze zamierzam nagrać First look, jaki first look ten unpacking z gry Lara Croft and the nie Guardian of Light, tylko and the Temple of Osiris, wersja kolekcjonerska, właśnie niedługo kupię i nagram wam. Także tak, już nagrywam 15 minut, oh my gosh. Ale dobra, no to cześć, myślę, że wam się spodobało i do zobaczenia, pa, pa.